Jednym odcinku serii Brawl, Brawl Stars i w tym odcinku będziemy robić coś misji na tego zadymiarza Groma, tego nowego, bo ja, bo mi się udało to wygrać pierwszy raz w życiu i w ogóle w ogóle ostatnio mi się też udało wbić szesnaście tysięcy. No i wiecie, no może już nie będę przedłużać, po prostu dzisiaj bym chciał sobie zrobić misję na tego Groma, bo, dos- bo dostałem za, za tysiąc tych i może pewnie jak chcę tutaj dojść do tego mega, megaboxa, no ale nie wiem, no zobaczymy. Może mi się uda dojść. No dobra, to w ogóle większość osób to zbanowała z tym gromem. Bo same gromy grają. Teraz, teraz same gromy grają. W ogóle mam szóstą rangę, a tu się gra jak na dwudziestej. To jest głupie. Ciekawe, kto nie wygrał tego wyzwania. Mój brat nie wygrał. A mi się udało wygrać i dokupić szansę za jeden gem. Ale też, wiecie, w ogóle te szanse są, były takie tanie. Ja myślę, w ogóle ja myślałem, że ten zadymiarz będzie lepszy jakiś, a on słaby, słaby. Nie jest zbyt dobry. No co tam miałem sobie myśleć? Przecież to jest tylko darmowy zadymiarz. O wygraną tą. O wygraną rundę. O wygrany... Dobra. Dobra, tu będzie rozwalony. No i ile ich... Jezus, nie. To chyba będzie przegrana.
I will show you where lobsters spend winter.
A, dobra. Ale trzecie miejsce, to mi chyba zaliczy wygra wygraną. No. No dobra. A ja nie wiem, czy na Wigilię za dwa dni. Nie wiem, czy nie wrzucę wszystkich moich odcinków, żeby mieć co oglądać, bo, on, bo ja mam słaby zasięg w ogóle. Bardzo słaby zasięg w domu mam. Ledwo mi chodzi. Okej. Ale dobra, mniejsza z tym.
Jak my to wygramy, to chyba otworzymy.
I will show you where lobster spend.
Może po prostu dzisiaj zrobimy wszystkie misje, a nie tylko na groma.
Comes the big
Nie, może wszystkie misje zrobię. Żeby ten odcinek też za długo nie trwał. Już trzy minuty trwa. A nie wiem, chyba na groma tylko zrobimy.
Here comes the big
Bo ja nad tym wygrywaniem tego wyzwania spędziłem chyba... Chyba ponad godzinę spędziłem na, do, na wygrywanie tego zadymiarza. Aj. No jak on nie dostał? No nie. Nie. No nie no. Ale znów będzie trzecie miejsce. No. Dobra. Jak to, jak to, to zaliczę, to wtedy wyjdę. Okej.
Must be careful.
No tutaj super. Ciężko się w ogóle tym gro-, gromem niszczy skrzynię. Bardzo ciężko. W ogóle ma słaby jest. Ale fajnie mi się gra. Okej. Okay. Nikogo nie ma? Okej. Okay. Yy. O nie no. Gdzie on jest? On jest gdzieś. A ciekawe gdzie. No, co za gnój? Nie. No nie no. No i widziałem. No. Kolejna przegrana. No nie kolejna, ale ja mam pecha. Bo oni tu grają jak na dwudziestu, na tych większych rangach, a ja mam dopiero szóstą. I myślałem, że będzie łatwiej. Okej. Nie. Nie. Nie!
Będę miał cały czas pl- plus dwa pucharki.
Don't rush the horses.
No. Okej. Może pojedynki?
Stand back. Trained professional here.
Może wezmę tą najnowszą, te najnowsze postacie. Będzie łatwiej. Pewnie. Wiedziałem, że tak będzie.
I go now.
Okej. No, będzie ciężka walka, nie? Z tym gromem.
Here comes the big boom.
No już.
I am in chocolate.
Ten grom jest jakiś... Jest, wygrałem.
One here comes the
A będzie ciężej z Belle. No dużo ciężej będzie. A może łatwiej.
I have full pants of happiness.
Okej. Ha!
One here comes the big
Ten ult tego groma jest potężny. Jedna z lepszy, lepszych postaci, co dodał Supercell. Naprawdę.
Open for business.
Okej, teraz wiedziałem, że on to zrobi. Jakby inaczej, nie.
What you sow, you will reap.
Okej.
I will show you where lobsters spend winter.
Jest. Udało mi się wygrać. No. No i mamy dziesiątą wygraną.
Don't rush the horses.
Zobaczymy. Może coś wyleci. Uuu. Pewnie i tak nic nie wyleci. Tu sobie te punkty mocy może dodajmy na groma. W ogóle jak robiłem to wyzwanie, to mi gadżet do Loli, tej Loli wyleciał.
With one left hand.
Gdzie mam go ulepszyć? Okej. Tu się. Już zapomniałem. Okej. Tak to teraz możemy sobie ulepszyć.
I am teaching, but you are not learning.
Okej.
It was written on your forehead.
Okej. Czwartą moc go ulepszyliśmy. Okej. Yy, no to chyba już widzowie na tyle. No bo chciałem tylko zrobić misję, już więcej pomysłów nie mam. No, no to ja się już z wami żegnam, no to cześć i pa.